Siemano, z tej strony Hikki, witam w kolejnym odcinku. No i jesteśmy dalej w tym mieście, co byliśmy ostatnio. W ostatnim odcinku udało nam się zdobyć pierwszą odznakę. No ale jak wiadomo, to jeszcze nie koniec zwiedzania tego miasta, bo jest tu dużo ciekawych rzeczy. Oczywiście w ostatnim odcinku również dostaliśmy jajko od asystenta yy, profesora. Jest tu jakaś wieża Bellsproutów. Oczywiście musimy tu zajrzeć jak najbardziej. Mm, jak wyglądają moje Pokemony? No, muszę się cofnąć jeszcze do centrum Pokemonów oczywiście. Złapałem tą Biedronkę, o której wam mówiłem. Zaraz wam ją tutaj pokażę w walce może. Trochę ją podekspiłem, trochę inne Pokemony też podekspiłem, ale nie za bardzo, nie ma tutaj żadnej większej różnicy. Więc zobaczycie już y, cały skład y, Bellsprout, tej wieży Bellsproutów. No i zaraz obczaimy, co tam się dzieje w tej wieży, co tam ciekawego się znajduje. Tutaj mamy napis. No i zaraz zobaczymy, co tu się ciekawego dzieje. No, ciekawa, ciekawa tutaj rzeczy. Mhm, dobra, zobaczymy, co tu ciekawego się wydarzy. Pierwsza już walka nastała. Bardzo fajnie, że już się zaczyna tutaj jakieś porządne walki. Zobaczymy, jak tutaj przeciwnicy. O, jacyś starzy wojownicy. Jacyś trener, trenerzy jakichś sztuk walki, z tego co tu widzę. I tak wygląda moja Biedroneczka. Kurczę, niestety nie trafiła swoim, można powiedzieć, atutowym atakiem. <laughs> Ale tutaj widzę, Bellsprout y, nie za dobrze sobie radzi. Jak widzicie, na dziesiąty level ją sobie podbiłem. Ledyba. No, jak widzicie, Super Sonic bardzo fajnie działa. Skonfuzowaliśmy przeciwnika. Więc on może się ranić teraz yy, sam. Oczywiście nie jest to pewne, ale jest taka możliwość, że może się zranić. Już chyba oczosnął się właśnie z tego. No ale tu już go wykończymy zwykłym atakiem. Jak widzicie, bardzo mało nam zabiera yy, Bellsprout w tym momencie. No bardzo sobie fajnie radzi na nasza Biedroneczka kochana. Świetnie wygląda, myślę. Kolejnego Bellsprouta będzie używać przeciwnik. Tym razem już na dziesiątym levelu. Udało nam się za pierwszym razem użyć Super Sonika.
No i rani się teraz y, właśnie tutaj. Bardzo fajnie. A my jeszcze do... Kurczę, często coś nie trafia ta nasza biedroneczka. Mam nadzieję, że się to zmieni w najbliższym czasie. Dobrze, już prawie udało nam się wykończyć tego Pokemona. No i zaraz własnoręcznie dobijemy go. Dobra, trochę expa zyskaliśmy. Przeciwnik nadal chce użyć kolejnego Bellsprouta. No, z tego co wynika, chyba wszyscy, wszyscy, wszystkie tutaj, wszyscy trenerzy będą mieli Bellsprouty. O kurczę, nie udało nam się Super Sonika użyć. Spróbuję jeszcze raz. Nadal się nie udało. Dobra, przejdę po prostu do ataku normalnego. No kurczę, trochę mało to zabiera. Więc spróbuję jeszcze raz użyć Super Sonika. Kurde, no mamy pecha. Żeby nas ten Bellsprout nie wykończył w końcu. Ach, widzę, nie mamy na razie szczęścia. Ale poczekajmy jeszcze chwilę. No. Może się teraz uda. Dobrze, w końcu się udało. Huh, w końcu, myślałem, że już się to nie uda, naprawdę. Dalej jest bardzo fajnie. No i zwiedzamy sobie tutaj wieżę. Żeby zwiedzać wieżę, musimy najpierw pokonać tego Bellsprouta, który nam tu stoi. Ma dziesiąty level, tutaj nasza biedroneczka, więc szanse są wyrównane. A brakuje nam bardzo mało expa do jedenastego levela. Levelu. E, więc no, jest motywacja, żeby tutaj wygrać tą grę. Tą walkę. Bo oczywiście jakbym tu Quilawę wystawił, no to wszystkie by Pokémon na strzała szły, więc to by miało mało sensu i by było mało ciekawe. Choć oczywiście by już poszło dużo szybciej. No i mamy jedenasty level. Bardzo fajnie. No i udało nam się pokonać pierwszego przeciwnika w tej wieży. Można to nazwać chyba pierwszym obrońcą tej wieży. Czy strażnikiem. Coś tu jest jakiś... O, dostaliśmy linę, którą pomoże się potem uwolnić z tej, z tej wieży, żebyśmy nie musieli wchodzić po drodze. I kolejna walka już na nas tu czeka. Zobaczymy, jakie Pokémony będzie miał teraz ten przeciwnik. Czyżby Bellsprouty?
Wow, nie, niesamowite. On ma Bellsprouta. Jak to się... Nie spodziewałem się tego, naprawdę. Nie no, żartuję. <laughs> To było oczywiste, że będzie miał... Większość tutaj trenerów chyba będą mieli Bellsprouta. Chyba w ostatnim będzie miał drugą formę Bellsprouta. Lider tych tutaj wojowników. Mnichów, czy jak to kto zwał. No fajnie tutaj na razie idzie nam naszą Biedroneczką. Jak widzicie, ma potencjał ten Pokémon, jak najbardziej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak jak mówię, jeszcze tego Pokémona nigdy nie trenowałem, więc nie wiem, jak on się tam... E, czy się przydaje w dalszej części gry, czy nie za bardzo. Jeśli ktoś trenował tego Pokémona, to możecie powiedzieć oczywiście. Byłbym tym na pewno zainteresowany. O, mało brakuje. Jeszcze jeden atak uda nam się wykończyć tego Pokémona. Dobra. Dobra nasza. Kolejny Bellsprout. Oczywiście nikt tego się nie spodziewał. Zaskoczenie dla wszystkich. No i udało nam się Super Soniciem. Bardzo fajnie. No kurczę, kurczę. No nieźle nam idzie, myślę. Dość fajnie nam idzie ta e, seria, tak mi się przynajmniej wydaje. Dość fajnie nam się tutaj gra. Myślę, że przyjemna gra. Polecam sobie, żebyście sobie zagrali, jak jeszcze ktoś nie grał. Jest to na pewno ciekawa gra. Fajna, unowiona wersja. Zobaczymy jeszcze, jak oczywiście będzie się dalej sprawywa-, sprawowała. Jak będzie tam wyglądać. No ale myślę, że dość fajna opcja. O, już kurczę, prawie po naszym, naszej Biedroneczce. O, już kurczę, jesteśmy w sytuacji kryzysowej. No ale Super Sonic, myślę, nas tutaj uratuje. A jednak nie uratował. A mógł nas uratować, ale tego nie zrobił. Może tym razem nas uratuje. Jeszcze nie, ale może, może za następnym razem się zrani Bellsprout sam. Sam się uderzy. Nie, już nawet nie, nie wykorzystaliśmy tego, że y, był Super Soniciem y, ten konfuzjowany, bo nie udało się tego ani razu użyć. No i po naszej Biedroneczce. Niestety Biedronka nasza przegrała. Myślę, że sobie poradziła dość dobrze jak na takie pierwsze jej starcie. Myślę, że może Hoothooda trochę wystawimy, żeby tutaj Kulawy za bardzo nie wystawiać. Jeśli jeszcze tutaj mamy kilka Pokemonów, które można sobie potrenować. O, bardzo fajnie sobie tutaj Hoothoot radzi, więc no, jego też będziemy tutaj może wykorzystywać.
Nie, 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 nie będziemy zmieniać na razie. Kolejny Bellsprout. No trochę obrażeń nam zadaje to, ale jednak jest to nic w porównaniu do tego, ile my zadajemy przeciwnikowi. Bardzo fajnie sobie radzi Hoothoot. Bardzo, bardzo dobrze sobie radzi. Jestem z niego zadowolony. Zastanawiam się, czy właśnie go złapać, czy P J'a. Albo Spearowa, chyba tam Spearowy też były. Ale jednak Hoothoot to się kojarzy tak z Johto, bardzo, bardzo się kojarzy, co nie? Aż miał chyba Shiny. Shiny miał Hoothooda, a raczej Noctuna, czyli ewolucję Hoothooda. No, od razu go złapał jako drugą formę ewolucji, z tego co pamiętam. Musimy pamiętać, że mamy jajko przy sobie, więc no ciekawe, co nam z niego wyleci. Raczej nam. Raczej profesorowi, my tylko przechowujemy to jajko, z tego co rozumiem. Myślę, że... O, tak to wygląda. Nie wiem, czy słychać, ale mam też katar, kurczę. Trochę się rozchorowałem ostatnio. Ale nie ma co tutaj yy, nie nagrywać w tym momencie. Bo jest tutaj fajna gra, w którą można sobie pograć. Kolejny Bellsprout. Jak widzicie, tutaj Quilava sobie super radzi. To wiadomo było, że Quilava tutaj da sobie radę ze wszystkim. Bezproblemowo. No i szesnasty level Quilavy. Też bardzo fajnie się rozwija Quilava. Muszę to przyznać, że świetnie sobie radzi. No zobaczymy, jak sobie poradzi w dru- przy drugim liderze, który, no nie będę ukrywał, będzie łatwym liderem, bo to jest lider y, Pokemonów robaczych, czyli Quilava tutaj będzie wyśmienicie sobie radzić. Tak jak teraz sobie wyśmienicie radzi, tak samo będzie sobie radzić dobrze na Pokemonach y, robakach. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, jakiś fajny pomnik taki. Bardzo fajnie tutaj Bellsprout się prezentuje. Coś tu jest, jakiś potion znaleźliśmy. Bardzo fajnie, że potiona się tutaj znaleźliśmy. O, jakiś Pokemon dziki. Ja nie wiedziałem, że tu dzikie Pokemony mogą być. Rattata. Taka rozgrzewka przed tutaj następnymi trenerami. O nie, użyłem yy, zasłony dymnej. Nie chciałem tego użyć, tak chciałem od razu użyć żaru, żeby pokonać już tego Pokemona. O, Quick Attack. No Quick Attack jest jednak potężnym atakiem. Potężnie szybkim, jak to się <laughs> tak można mówić. No i tutaj kolejny trener nas atakuje. Kolejny mnich, wojownik.
No, on ma tylko jednego Pokemona, więc to nie jest dla nas żadne wyzwanie. A raczej dla naszej, naszego ognistego Pokemona startera, Quillawy. Ewolucji Cyndaquila. I niedługo może będziemy mieli z niego Talfuzjona. No niedługo, jeszcze duża droga przed nim, no ale w jakimś odstępie czasu na pewno. Tak, jeszcze jest ci potrzebny trening na pewno. No i tam chyba już jest mistrz, albo jakiś bardziej widzę, ma takie niebieskie ubranie, więc można zało- założyć, że jest to ktoś inny, jakiś wyższej rangi zawodnik. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jest to możliwe. No, Quilava tutaj dużo expa nawet zebrała, już prawie siedemnasty level. No, nie spodziewałem się, że tyle expa się uda zdobyć. No, jakaś śruba mi z krzesła wyleciała. To chyba nie wróży zbyt dobrze. No, ale trudno. Uuu, Hoothooda ma. Tak jak myślałem, jakiś inny. No, ale udało się. O, za d-, musimy aż dwa ataki użyć, żeby go pokonać. No, ale dwa ataki to nie jest aż ta-, też tak dużo. No i siedemnasty level, bardzo fajnie, się z tego powodu cieszę. Doskonale. No i bomba, bomba, bomba. O, co się tu dzieje? O kurczę. To jest ten gościu chyba nas, który nas potrącił ostatnio, czy coś takiego. No i dobra, musimy chyba zmierzyć się z tym dziadkiem. O, kolejną linę uda nam się zdobyć. Bardzo fajnie. No to jest nasz test, który musimy przejść. No i myślę, że damy sobie radę z nim. No, oczywiście Bellsprout, bo co, co by innego. No i za pierwszym razem jeden atak wystarczył, żeby go pokonać. No nie było to e, zbyt imponujące. E, przeciwnik użyje Hoothooda, więc my może użyjemy Spinaraka. Zobaczymy, jak sobie tutaj poradzi Spinarak.
No oczywiście wiadomo, że Hoothoot ma, ma taki super efektywne w stosunku do Spinaraka, ale myślałem, że może uda nam się go chociaż zatruć. No ale oczywiście nie udało się to. Może Poliwag tutaj się na coś przyda. A, on nie może <laughs> być uspany, zapomniałem o tym. Nie może być poddany hipnozie. Więc może bąbelki tutaj jakieś obrażenia przynajmniej zadadzą. O, obrażenia, ale bardzo słabe. Myślałem, liczyłem na coś więcej, powiem szczerze. No, Poliwag tutaj się nie popisał, jednak ma trochę za niski level, żeby tutaj się mierzyć z takim Hoothootem. No ale chociaż mu <laughs> tam trochę jakieś obrażenia zadamy, przynajmniej. Jakieś niewielkie. Są nie, niewielkie obrażenia, ale zawsze jakieś oczywiście. No, bardzo małe te obrażenia są. Ale jeszcze widzicie, uda nam się przeżyć, więc jeszcze jedno raz bąbelkami uderzymy. No i bardzo fajna opcja tutaj nam wyniknęła z tego, że trochę osłabiliśmy tego Pokemona, ale tutaj jednak nasz główny Pokemon Quilava musi tutaj wejść do gry i zabić tego Hoothooda, który tutaj jest no niezwykle jednak silnym Pokemonem, bo aż na piętnastym levelu. Jak widzicie, nawet jeden atak po osłabieniu Pokemona nie wystarczył, więc no jeszcze jeden musimy użyć. Użył jeszcze Super Potionu, no widzicie. Więc walka się zapowiada na ciężką. Jak on Super Potionów używa. Udało nam się podpalić przeciwnika, bardzo fajnie. To bardzo dobrze wpływa na nasz, na nasz tutaj, yy, że mamy bardzo dużą teraz przewagę w walce. Yy, no ale jeszcze ostatniego Pokemona nie zobaczyliśmy przeciwnika. Domyślam się, że to może być ewolucja Bellsprouta, yy, więc nie, nie będę zmieniał Pokemona. A nie, jednak to jest tylko Bellsprout. Myślałem, że chociaż ewolucja Bellsprouta będzie. No ale jednak jest to wieża Bellsprouta, więc yy, no dziwne by było, jakby był inny Pokemon. No i bardzo fajnie, że nam się udało wygrać. Ej, była to dość trudna walka, ale w miarę łatwa. U, o, zdobyliśmy flasha, więc będziemy mogli, jak będziemy szli y, jajko oddać, które nam się może wykluje, y, no to może, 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 y, może będziemy mogli użyć w jaskini tego. Przynajmniej tak mi się wydaje, że y, w jaskini, no w jaskini użyjemy i może nam się do czegoś to przydać. Yy, dobra, back. Idzie nasza lina, która nas tutaj wyciągnie stąd.
No i jak widzicie, uda nam się tutaj wyjść z tego pomieszczenia. Zobaczymy, co tutaj y, przechodnie mówią. Nic ciekawego. Odwiedzimy kilka domków, zobaczymy, czy coś się tutaj dzieje. O, jajko nam się wykluło. Wykluła w tym momencie. Co tam będzie, co tam będzie? Tak jak przewidywałem, nie pamiętałem tego z ostatniego odcinka, ale tak yy, z anime pamiętałem, że właśnie Togepi tam się wykluł yy, wtedy Misty miała Togepi, yy, więc no myśl, spodziewałem się tego, można tak powiedzieć. No, tak jak mówię, można było się tego domyśle, domyślić. Zobaczymy, co w tym domu jest. Yy, więc tego chyba mamy oddać, z tego co pamiętam, yy, tego naszego Togepi. Nie, nie chcę Onixa. Mm-hmm. No dobra, to spróbujemy y, uleczyć nasze Pokemony i chyba wrócić do tego, y, do profesora. Z tego co pamiętam, tam mieliśmy się udać. Coś takiego było. Więc tam się udamy, zobaczymy. Na szczęście nie jesteśmy jeszcze daleko od profesora, więc y, myślę, że pójdzie to dobrze. W sumie też nie wiem, gdzie mamy teraz iść, więc tam skończymy odcinek i widzimy się, będziemy się widzieć w następnym odcinku, jak się już dowiem, gdzie mamy pójść. Może jaskinię po drodze odwiedzimy. A to może jeszcze, jeszcze na to czas przyjdzie. Tu jest jaskinia, co nie? No to może już spróbujemy nauczyć jakiegoś Pokemona tego Flasha. Flasha. Gdzie są T M? Open. Yes. Abra, Spinarak może. Togepi może. A Togepi nie oddajemy, zaraz. Dobra, to ją wykorzystamy, jak ją mamy oddać. W sumie nie wiem, czy mamy oddać potem Togepi, ale yy, no powiedzmy, że Togepi się tego nauczy ataku. Przynajmniej ją wykorzystamy, zanim tutaj yy, jeszcze jej nie oddaliśmy do profesora. Pokémon i Flash. No ja już tu trochę w jaskini byłem, tutaj Poliwaka trenowałem. E, więc można powiedzieć, że już tutaj znam ten teren. Zubaty, no Zubat to nie jest jednak nic ciekawego. Przynajmniej dla mnie. Kolejny Zubat, znowu nic ciekawego. Z tej jaskini ma Teddiursa można złapać, ale nie wiem, kurczę, w jakich godzinach i na jakim piętrze. No tu by się przydało jakiś... No tutaj nie przejdziemy raczej. No nic ta jaskinia wielkiego nam tutaj nie pokazała, więc e, chyba nie tutaj mamy się udać w dalszą podróż naszą. Dobra, to udajemy się do profesora z powrotem, nie przedłużając tutaj.
Geodude. Geodude też nie, nie potrzebujemy go w naszym składzie, jak najbardziej nie. Dobra, ruszamy dalej. Mam nadzieję, że uda nam się jakoś szybko tutaj przedostać. To nie tu? Uuu, to nie tutaj, tutaj, tak? Możemy tak poskakiwać sobie i szybko tutaj dostaniemy się do profesora. Jak widzicie, jesteśmy prawie przy tym. Jesteśmy bardzo blisko profesora. Bardzo udało nam się szybko dojść tam. Jeszcze, jeszcze nie doszliśmy, ale już jesteśmy, powiedzmy, że bardzo blisko. Jeszcze nas dziki Pokémon zaatakował, ale już jesteśmy prawie przy tym. Hoothoot, na którym? Na drugim levelu. Nie będziemy z nim walczyć. No i jest tutaj y, domek profesora. Z tego co pamiętam właśnie mieliśmy się tutaj udać. O, yeah. No, dziękuję nam tu, że mu pomogliśmy. O, dostaliśmy jakiś Everstone. Nie wiem, co to jest ten Everstone w sumie. Coś z ewolucją. Yy. Aha, jeśli damy ten po, ten yy, kamień Pokemonowi, to on nie ewoluuje, tak? Z tego co zrozumiałem. Zaraz zobaczymy ten kamień, jak on wygląda. Yy, gdzie on jest w ogóle? Moonstone. No chyba tak, chyba on nie ewoluuje, jak wtedy by go ten. No dobra, to chyba tyle. Z tego co widzę, nie musieliśmy chyba oddać mu tego Pokemona, czy oddaliśmy mu? Nie, no tego Pi został. On chciał go po prostu zobaczyć, coś z niego wykluje. I chciał się dowiedzieć. Ja za bardzo tego Pi nie chcę. Jeszcze tu odwiedzimy naszą mamę, jak już tu jesteśmy. No dobra, tu myślę skończymy odcinek na dzisiaj. Yy, no i zobaczymy się w następnym, jak już się dowiem, gdzie mamy się udać i co mamy zrobić. Na razie, cześć.